Hej, porozmawiajmy o programie Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej. Jest to program, w ramach którego możesz uzyskać bezzwrotne środki na uruchomienie nowej firmy. Pomoc przysługuje w trzech opcjach. Opcja pierwsza to sytuacja, w której uruchamiasz firmę, nikogo nie zatrudniasz, ty sam siebie zatrudniasz. I to jest bezzwrotne 150 tysięcy. Opcja numer 2 to sytuacja, jeżeli tworzysz firmę i dodatkowo zobowiązujesz się do zatrudnienia jednej osoby na okres 2 lat. I to jest kwota 200 tysięcy. I ostatnia, trzecia, najbardziej atrakcyjna opcja, kiedy zobowiązujesz się do zatrudnienia dwóch osób, ale w zamian za to otrzymujesz aż 250 tysięcy bezzwrotnych środków. I tak naprawdę wszystko wygląda super, bo te środki możesz przeznaczyć tak naprawdę na to, na co chcesz. Możesz z tych środków kupić samochód, możesz kupić najnowszy sprzęt Apple'a na przykład, możesz wziąć udział w wymarzonym szkoleniu, kursie, w takim projekcie, o którym do tej pory mówiłeś, że po prostu cię na niego nie stać. Jeżeli prowadzisz już jakiś biznes, tylko on jest, powiedzmy sobie szczerze, niezarejestrowany, na przykład warsztat mechaniczny, to możesz zarejestrować firmę i wprowadzić to przedsięwzięcie na zupełnie inny poziom, wyposażyć to w najnowocześniejsze maszyny. Może to być też biznes tak zwany pasywny, jak na przykład budowa domu i wynajem tego domu. Tak naprawdę możliwości masz nieograniczone. To, co jest fajne, to to, że otrzymujesz decyzję o przyznaniu pomocy. Masz tam wpisaną kwotę, jest to 150, 200 albo 250 tysięcy. Rejestrujesz firmę i bierzesz się za wydawanie pieniędzy. I to jest ta przyjemna część, dlatego że powstaje coś nowego, czujesz, że odniosłeś sukces, że jest super, jesteś na fali. Niestety jest druga strona medalu i to są zobowiązania. W pierwszej kolejności trzeba powiedzieć, że jesteś zobowiązany, żeby tą firmę prowadzić przez okres 5 lat. I w tym czasie musisz ponosić koszty. Takim podstawowym kosztem będą składki ZUS-owskie, które musisz odprowadzać za siebie. Kolejna rzecz, jeżeli zobowiązałeś się do zatrudnienia pracowników, to musisz po prostu płacić im wynagrodzenia i od tych wynagrodzeń również musisz odprowadzać ZUS i podatek. No i oczywiście prowadzenie każdej firmy wiąże się z dodatkowymi pozostałymi kosztami, jak biuro rachunkowe, jak ubezpieczenia, jak podatek od nieruchomości. Tak naprawdę możesz w to miejsce wstawić co tylko chcesz. Jeżeli Twoja firma wypali, masz klientów, robisz usługi, zarabiasz na tym, czy sprzedajesz produkty i wszystko jest ok, no to jesteś zadowolony, bo tak naprawdę premia Pomogła Ci i poszybowałeś w górę. Twój biznes osiągnie sukces. Natomiast problem się zaczyna, jeżeli tak nie jest i otwierasz firmę, jesteś pełen nadziei, a okazuje się, że tak naprawdę Twój pomysł na biznes nie wypalił i nie ma klientów i nie świadczysz usług, nie sprzedajesz produktów. W takiej sytuacji niestety, ale premia zamienia się w kredyt. A ratami kredytowymi w tej sytuacji są składki ZUS-owskie, koszty pracowników czy pozostałe koszty związane z prowadzeniem firmy. Pokażę Ci teraz na wykresie, jak może wyglądać scenariusz w Twojej sytuacji. Pokażę Ci dwie opcje. Jedna to będzie opcja pesymistyczna, a druga opcja optymistyczna. Zacznijmy od tej mniej korzystnej. Tak naprawdę wszyscy zaczynamy w tym samym miejscu, czyli otrzymujemy tą decyzję o przyznaniu pomocy, uruchamiamy firmę, otrzymujemy wypłatę pierwszej raty i wydajemy pieniądze. Dla naszego przykładu przyjąłem, że będzie to decyzja na 250 tysięcy. Jeżeli nasza firma okaże się niewypałem i po prostu nie ma klientów na jej usługi, wówczas będzie ponosiła koszty. W pierwszych 2 latach będzie to na przykład podwójny KRUS oraz koszty opłacenia biura rachunkowego i jakieś inne pozostałe drobne koszty prowadzenia działalności. Załóżmy, że przez pierwsze 2 lata będzie to 14 tysięcy, czyli będziesz pod kreską minus 14 tysięcy. Problem zacznie się w trzecim roku, bo wtedy tak naprawdę musisz już być na ZUS-ie, bo takie jest zobowiązanie w programie. Musisz mieć zatrudnionych 2 pracowników, musisz pokryć ich wynagrodzenia, musisz pokryć ZUS za tych pracowników, podatek PIT-4. Tutaj dla zobrazowania tej sytuacji podaję Ci koszty jedynie ZUS-u i podatku od tych pracowników. Nie ujmuję tutaj już samych wynagrodzeń. I jakieś inne jeszcze pozostałe koszty. I to już się robi konkretna kwota, bo to jest 57 600. A Ty już w tym momencie jesteś minus 70 tysięcy pod kreską. To samo w kolejnym, czwartym roku już jesteś pod kreską minus 130. No i w ostatnim, piątym roku prowadzenia firmy już Twoje koszty nie są tak wysokie, bo akurat tutaj nie musisz już tych pracowników utrzymywać, ale musisz płacić dalej ZUS, ponosić pozostałe koszty i jesteś minus 150 tysięcy pod kreską. Ale pomyślisz sobie, ok, ale przecież mam majątek, który mogę sprzedać. Problem polega tylko na tym, że zastanów się, ile ten majątek będzie po 5 latach warty. Ja zakładam, że będzie to 50% tego, co pierwotnie wydałeś. Czyli jeżeli wydałeś 250, To wartość tego majątku, taka realna, za którą to sprzedasz, to będzie 125 tysięcy. Po prostu 50% straci na wartości. W takiej sytuacji, mimo że sprzedasz to, co zakupiłeś, dalej będziesz pod kreską ponad 28 tysięcy. Jak widzisz, niezbyt optymistyczny scenariusz. Ale przejdźmy do wariantu drugiego. Możesz pójść też inną drogą. Możesz stworzyć firmę, która nie będzie wydmuszką, tylko firmę, która będzie miała realnych klientów, którzy chętnie będą korzystali z usług, którzy chętnie będą kupowali produkty. I tak sobie zaprojektujesz tą firmę, że ona będzie generowała regularne, pewne i przewidywalne zyski. Załóżmy, że to będzie 100 tysięcy złotych rocznie zysku. I od razu Ci powiem, że jestem przedsiębiorcą, który już 17 lat prowadzi działalność gospodarczą i te 100 tysięcy to nie jest nie wiadomo jaki wynik, to jak najbardziej jest do osiągnięcia, bez problemu do zrobienia. W takiej sytuacji Twój wykres to wykładnicza po prostu linia w górę. W każdym kolejnym roku będziesz zyskiwał. Jeżeli zdecydujesz się, że w piątym roku już nie chcesz dalej prowadzić działalność gospodarczą, bo masz na przykład inne plany i chcesz sprzedać swój majątek i również to zrobisz za tą kwotę 125 tysięcy, to po 5 latach Twój bilans wygląda tak, że kończysz plus 625 tysięcy. W tym momencie pewnie sobie myślisz, ja mam wszystko świetnie przemyślane, mój biznes na pewno wypali i na pewno będzie mnie dotyczył ten zielony scenariusz. Niestety muszę Ci powiedzieć, że statystyki wyglądają zupełnie inaczej. Otóż na 10 firm, które rejestrują się, tylko 30% przetrwa. Tylko 30% przetrwa w ciągu 5 lat. Pozostałe 70% po prostu się zamyka. Żeby nie było tak kolorowo, z tych 30% tak naprawdę część tych firm jest zarejestrowana, ale one nie przynoszą dochodu. Bardzo często jest tak, że są to firmy, które z różnych względów, najczęściej podatkowych, po prostu sobie tak trwają w przyszłość, bo nie mogą się zamknąć, bo musiałyby te firmy na przykład zwrócić bardzo duży podatek VAT. W tej grupie 30% firm, które funkcjonują po 5 latach, bardzo dużą grupę stanowią tak naprawdę osoby, które pracują dla swojego szefa, tylko zamiast umowy o pracę jest tutaj rozliczenie B2B na działalności gospodarczej.
I firmy, o których możemy powiedzieć, że odniosły sukces i ich właściciele tak prowadzą biznes, że co miesiąc mogą sobie zrobić z tego biznesu konkretną wypłatę, która starczy na utrzymanie ich, ich rodzin, która starczy również na to, że mogą dalej rozwijać ten biznes, to jest około 10%. I teraz, tak jak widzisz, zielony scenariusz dotyczy 10% firm. Niestety ten negatywny najprawdopodobniej będzie dotyczył 90%. I teraz powstaje kluczowe pytanie. Co zrobić, żeby uniknąć tego negatywnego, złego scenariusza? Ja nazywam się Robert Sekuła. Od 17 lat prowadzę firmę, która pozyskuje dotacje dla rolników i firm obszarów wiejskich. Mogę śmiało powiedzieć, że coś na temat programu Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej wiem, bo mam bardzo bogate doświadczenie w przygotowywaniu wniosków z tego programu i przygotowałem dla Ciebie szkolenie o nazwie Bardzo tania firma z programu Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej. Jak to zrobić? I tak naprawdę moje szkolenie stanowi polisę ubezpieczeniową dla Ciebie, żebyś nie poszedł tą czerwoną drogą, żebyś nie zaliczył minusu po 5 latach. Szkolenie jest bezpłatne i składa się z 6 części. Pierwsza część dotyczy ZUS-u i opowiem Ci w tej części, jaki ZUS zapłacisz po wprowadzeniu tak zwanego Nowego Ładu, co zrobić, żeby obciążenia związane z ZUS-em były możliwie jak najmniejsze i przedstawię Ci też sposób na takie przeprowadzenie projektu, żeby realnie koszt ZUS-u wyszedł po prostu 0 zł, żebyś go nie zapłacił. Druga część szkolenia dotyczy zatrudnienia pracowników. Wyjaśnimy sobie, na jaki okres musimy zatrudnić tych pracowników, co powinny zawierać umowy o pracę, to jest bardzo ważne, czy można zatrudnić osoby bliskie, spokrewnione. No i przedstawię Ci też sposoby, oczywiście tylko i wyłącznie zgodne z prawem, które pozwolą Ci drastycznie obniżyć koszty zatrudnienia tych pracowników. Trzecia część szkolenia dotyczy tak zwanego Nowego Ładu. Mówię tak zwanego, bo przedsiębiorcy potocznie nazywają go Nowym Wałem, dlatego że podnosi po prostu podatki. I tutaj opowiem Ci, jakie będziesz miał możliwości, jeżeli o wybór rodzaju opodatkowania i w którą stronę warto pójść. Powiem Ci, na co zwrócić szczególną uwagę w kontekście zobowiązań programu Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej, bo naprawdę poza podatkami są wprowadzane bardzo istotne regulacje. W czwartej części porozmawiamy o najbardziej dochodowych inwestycjach i pomysłach na biznes. Powiem Ci, jakie pomysły są najlepszą w tym momencie alternatywą. Powiem Ci, jak sprawdzić pomysł na firmę I jakie inwestycje są według mnie zdecydowanie najlepsze, jeżeli chodzi o ten program. Piąta część dotyczy błędów, jakich trzeba uniknąć, korzystając z tego programu Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej. Zajmiemy się tutaj między innymi takimi tematami jak dochód, który trzeba wykazać, żeby urzędnik nie pomyślał, że nie realizujesz zobowiązań programu i trzeba ci po prostu te pieniądze zabrać. Porozmawiamy o tak zwanych sztucznych warunkach, czyli sytuacji, jeżeli na przykład kupujesz samochód i urzędnik podejrzewa, że ty chcesz ten samochód wykorzystać na własny użytek, lub kupujesz ciągnik, bo na przykład zajmujesz się zagospodarowaniem terenów zielonych, a urzędnik pomyśli, że ten ciągnik jest na przykład do Twojego gospodarstwa. To są sztuczne warunki i na to trzeba zwrócić szczególną uwagę. No i porozmawiamy między innymi o tym, jak przeprowadzić zakup samochodu. Myślę, że tych zagadnień będzie więcej i one wszystkie znajdą się w piątej części naszego szkolenia. W ostatniej, szóstej części opowiem Ci, co zrobić, żeby mieć pewność, że otrzymasz dofinansowanie, składając wniosek w ostatnim naborze. Powiem Ci, ile według mnie punktów trzeba będzie zdobyć, żeby załapać się na premię. Powiem Ci, jakie są sposoby na to, żeby podkręcić swoją punktację. I powiem Ci o pewnym sprytnym zabiegu, który może Ci zagwarantować dofinansowanie. Poza tymi częściami, sześcioma częściami szkolenia, dostajesz ode mnie jeszcze dwa bonusy. Pierwszy bonus to jest 5 podpowiedzi, jak przygotować się do najbliższego naboru wniosków z programu Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej. Te podpowiedzi będą przychodziły automatycznie po zapisaniu się na szkolenie. Każdego dnia będziesz otrzymywał jedną podpowiedź. To jest bonus numer 1. Bonus numer 2 to możliwość konsultacji ze mną swojego pomysłu biznesowego. Po prostu po zapisaniu się na szkolenie otrzymasz wiadomość e-mail i odpisz na nią. Opisz, jaki masz pomysł na biznes, o czym myślisz i ja przedstawię Ci swoją szczerą opinię na ten temat. Ok, przejdźmy teraz do pytań, jakie mógłbyś mi zadać odnośnie tego szkolenia. Pierwsze pytanie jest prozaiczne, ale bardzo ważne. Kiedy to szkolenie się odbędzie? W tamtym roku organizowałem bardzo podobne szkolenie i wzięło w nim udział ponad 300 osób. I wszystko wyszło super, ale trwało ono bardzo długo, dlatego że każdy chciał zadać pytanie i było to po prostu męczące i dla mnie, i dla uczestników szkolenia, bo ja musiałem bardzo długo to szkolenie prowadzić, a uczestnicy musieli bardzo długo czekać na swoje odpowiedzi. Dlatego zdecydowałem, że w tym roku będzie inaczej. Robimy to w taki sposób, że wszyscy się zapisują, a ja te osoby podzielę na grupy po 100 osób I każda grupa otrzyma informację odnośnie daty i godziny swojego szkolenia. O dokładnym terminie wszystkich poinformuję wiadomością e-mail i wiadomością SMS. Czy szkolenie jest płatne? Otóż nie, szkolenie jest bezpłatne i proszę Cię, doceń to. Natomiast jeżeli z jakichś względów nie będziesz mógł wziąć udziału w tym szkoleniu, będzie można później zakupić jego nagranie w kwocie 497 zł. Jak mogę skorzystać z 5 podpowiedzi? Otóż dzieje się to wszystko automatycznie. Po zapisaniu się na szkolenie otrzymasz ode mnie codziennie jedną podpowiedź. Będą one przychodziły po prostu w formie automatycznych wiadomości mailowych. Jak mogę skorzystać z konsultacji e-mail? Tutaj sprawa jest bardzo prosta. Zaraz po szkoleniu, po zapisaniu się, przepraszam, na szkolenie, otrzymasz ode mnie wiadomość potwierdzającą. Po prostu odpisz na tą wiadomość i opisz swój pomysł na biznes i w ten sposób rozpoczniemy korespondencję. Jeżeli chodzi o pytania i odpowiedzi, myślę, że to wszystko. Jeżeli chodzi o te najważniejsze kwestie, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Cię na szkolenie Bardzo tania firma z premii na działalność pozarolniczą. Jak to zrobić? Zapisy na stronie bizneszzamiastem.pl/premia 2022. Do zobaczenia na szkoleniu. Cześć!